Ech. Witam Was, moi kochani. Zrobimy sobie mm, czytanko takie, mm, czemu nasz związek rozpadł się tak nagle. Pod takim tytułem sobie zrobimy czytanko. Yy, wrzucę filmik, będziecie go mieć yy, jutro rano. Tak? Czemu nasz związek rozpadł się tak nagle? Zaraz zobaczymy. Ale nie widzę, że widać jest to dobrze. Dobrze, moi drodzy. I tu jako, jako główna energia czwórka buław. Moi kochani, e, czemu mogło być tak e, też, że mało uwagi poświęcaliście temu związkowi, bardziej skupialiście się na, na sobie lub też na, więc, więcej skupiliście swoją uwagę na pracy lub też na swoich znajomych, na rodzinie, a mało poświęcaliście czasu na, na związek, na wasz związek, tak? Dlatego, mm, mu, dlatego mógł się tak nagle rozpaść ten związek, dlatego się rozpadł tak nagle ten związek, tak? Lub też z poprzedniego związku macie na przykład e, dzieci, tak? I więcej się, a poznaliście właśnie tą partnera, partnerkę i właśnie więcej uwagi skupialiście na swoich dzieciach też, tak? Niż na, na tym związku waszym.
Więc no to w sumie dwie takie alternatywy, ale też yy, może tutaj yy, związek, a tam gdzieś jakiś flirt na boku z kimś innym, też tak mogło być, tak? Yy, mógł się ten partner lub partnerka wasza dowiedzieć o tym. I dlatego to się rozpadło. Nawet, yy, bo są życzliwe osoby, tak? Które też mogą coś tam niby przypadkiem donieść, powiedzieć, ale no i po prostu partner lub partnerka nie powiedzieli, no, nie powiedzieli wam o tym, po prostu odeszli, tak? Więc to też mogło być tak, w ten sposób, tak? Bo lub też właśnie to akurat nie musiało być z waszej winy, tylko z winy tej drugiej strony, tak? Czyli partnerki lub partnera, że oni coś tam na boku i z wami też, tak? I później, aha, no dobra, no to no, przy, y, do, y, tak za długo na dwa fronty nie, nikt nie będzie y, jechać, więc y, z wami skończony i, i tam, bo tam może z tamtą osobą lepiej, tak? Y, też tak mogło właśnie być, moi kochani. Hmm. Lub, lub też no, nie będę tutaj wykluczała osób tam drugich czy, czy trzecich, tak? Bo mógł ktoś się mieszać w ten wasz związek i dlatego to się rozpadło. Bo na przykład tam koleżanki czy, czy koledzy, no widzą, że wam się dobrze w związku, no to trzeba zamieszać, tak? Żeby, żeby nie było tak różowo, prawda? Też tak mogło być. I dlatego ten wasz związek tak szybko się rozpadł. Bo na przykład y, waszym znajomym się tak super nie układało i, i no, po co jak im źle, źle się układa w związku, to a wam tak nagle różowo i wspaniale, tak? To też tutaj mogli namieszać i wy możecie o tym nawet nie wiedzieć, moi kochani.
I dlatego tutaj, ale moi drodzy, wy, tutaj karty pokazują, że wy macie szansę na naprawdę szczęśliwy związek i yy, tak dalej. Yy, tylko po prostu yy, też yy, zaufajcie samym, yy, samemu sobie, tak? Po prostu, że i miejcie też taki dystans do siebie i po prostu wierzcie w siebie, że wam się naprawdę uda i powiedzie, tak? I nie, nie pozwalajcie na to, żeby ktoś wam się mieszał w wasz związek. Po prostu postawcie się, tak? Żeby nikt wam tam nie, nie zakłócał tego waszego szczęścia i radości. Dobrze, dobrze, moi kochani. Oj, statyw mi się poruszył. Dobrze, moi kochani, dziękuję wam bardzo i bardzo cieplutko pozdrawiam i ściskam was. Pa!